Witam Was serdecznie na naszym kanale Rodomarmii. Dzisiaj po pracy wzięło nas na pojechanie do sklepu, popatrzenia i znalazłem coś nowego, coś ciekawego. I zobaczymy, co ten zakup przyniesie dobrego. O, w ten sposób można powiedzieć. Więc ja nie czytałem nic na ten temat, ale z tego, co wyczytałem na pudełku, to powinno być dobre. A to jest, oto wam pokażę, co dzisiaj otworzymy. Słuchawki Astro A40 TR plus MixAmp Pro. Co to jest? Nie wiem, zobaczymy. No, słuchawki. Z tego, co wyczytałem i się dowiedziałem, to ten mikser działa jako karta dźwiękowa. To są dedykowane słuchawki dla Call of Duty ostatnich gier, które potrzebują 7.1 i tak dalej. Moja sekretarko kochana, mam do ciebie prośbę i pytanie. Czy mogę dostać nożyczki?
Oczywiście.
A, nożyczki już idą. Dostaniemy pomoc tutaj. Dziękujemy. Mamy nożyczki. Tak. Uwaga, bo one są ostre, trzeba uważać. Otwieramy. Nie. O, okej. Odkładam nożyczki. Oj, przepraszam. I zmieniamy pozycję kamery. Tak, trochę bardziej w tą stronę bym chciał ją. O, coś takiego. Niech będzie. Jak na razie mam na sobie swoje stare. Ale zobaczymy. Pudełko bardzo fajne. W środku też ciekawie Designowane, nawet w środku, czerwony kolor. Proszę, sekretarko, zobaczyć, jak do środka, pięknie. Czyli widać, że praca włożona jest w marketing. A jak to działa? Zobaczymy. Uwaga, otwieramy pudełeczko. I to są słuchawki, o, sporo ważą. To są słuchawki. Słuchawki. O, proszę. Z możliwością też widziałem w sklepie wymiany górnej tutaj obudowy. Z tego co pamiętam, też strony tutaj można wymienić i mikrofon. Mikrofon podpinamy od tutaj prawdopodobnie, ale zaraz to wszystko się dowiemy. Zobaczymy. Dość ciężkie. Może być ciekawie. Aha. Opa. I tutaj mamy ten mikser. Mikser. Wejście optyczne posiada. Czyli mogę podpiąć. O, można podpiąć naprawdę dobry, dobry dźwięk. Mamy optyczny, mamy stream, osobno do streama możemy podpiąć słuchawki i USB. Z drugiej strony jest przełączenie do słuchawek, podłączenie do drugiej części, znaczy drugiej części. Z tego co widziałem na obrazku, zaraz zobaczymy chwilę. Jestem tak lekko nieprzygotowany. O. Więc można dostać drugą część, drugi, nie wiem jak to jest, mikser? No, można podpiąć drugi mikser. Podobno były w sklepie też wcześniej, gdzieś w maju. Chodzi o Sztokholm, Szwecja. Większa oferta tych słuchawek. Tylko że droższa razy dwa.
I z tego, co ja mogę sam teraz wydedukować, to prawdopodobnie były dwa miksery. Ale tak, mamy słuchawki, mamy AUX i przełączenie do następnego miksera. Dobrze. <clears throat> Zobaczmy, co mamy tutaj. Karteczka informacyjna z stop. Co to jest? To nie. Aha, <laughs> dobra, stop. Nie zwracaj swoich rzeczy do sklepu. Bardzo dobre. Fajne, ciekawe. No i zobaczymy tak. Tutaj mamy mikrofon. O, jaki elastyczny. Ale mikrofonu raczej nie będziemy używali. Mamy mikrofon swój. Ale to może być dobre rozwiązanie dla tych, co nie posiadają osobnego mikrofonu, tylko chcą mieć mikrofon z słuchawkami. Więc tak, mikrofon taki. Elastyczny, bardzo fajnie się zgina. No. Dobrze. Otwieramy dalej. Co my tutaj mamy? Masę kabli. O, w zestawie dostajemy kabel optyczny. Bardzo fajne zaskoczenie, jeśli chodzi o podłączanie. Bardzo dobrze. Kable optyczne, jak wiadomo, to nie najtańsza rzecz. Miejmy nadzieję, że jest też dobry. Dobry przepływ ma. Kabel do AUXa. Bardzo ładnie też. Kabel do podpięcia do następnego miksera. I kabel do podpięcia pod komputer. USB i mini USB. Co my tu jeszcze mamy? Instrukcja. Wow! Całe rozrysowanie, jak chcę podpiąć. No, pięknie. Opis wszystkiego, dokładnie tak. Kabel optyczny. Inline mute cable, co to jest?
Kabel z opcją wyciszania. Wow! Który to jest? Przyznać się tu. O, to będzie ten. O, nawet nie zauważyłem. Proszę bardzo. Tutaj mamy przycisk do przyciszania. Bardzo pięknie, bardzo fajnie. Fajne zaskoczenie. Jak na razie z pudełka to, co wypakowaliśmy, to mi się bardzo podoba. I tak, tutaj jest pokazany PlayStation. Ale my jesteśmy zainteresowani PC-tem. Czyli może wam tutaj pokażemy, żebyście widzieli. O. Cała mapa, jak podłączać słuchawki. Czyli do miksera podłączamy słuchawki na kabel z przyciskiem mute. Z drugiej strony USB mini podłączamy pod komputer. Włączamy i automatycznie powinny się zainstalować ustawienia. Możemy zrobić tak, że weźmiemy i zainstalujemy to teraz. Zobaczymy, co to tam jest ciekawego. Tam nikt się nie przejmuje, że to jest źle poskładane. To jest najmniej interesujące. Kabelek jeden, kabelek drugi, trzeci i czwarty. Mikrofon. Odłożymy go z powrotem. Jak będziecie chcieli, zrobimy test mikrofonu, porównamy. <clears throat> Jak najbardziej jestem za. Słuchaweczki. Bardzo mi się podoba pudełko. Gdzieś tak za tydzień wypiszemy recenzję na ten temat. Pobawimy się, posłuchamy, jak to słychać jest i jak to wszystko działa. Ale recenzja będzie na naszej stronie. Dokładnie tak, więc z miłą chęcią zapraszam Was na stronę. Dobra, możemy, albo nie, ja Was tutaj zostawię, oglądajcie. Posprawdzamy. Dobra, nie lubię tych naklejek, dlatego je od razu ściągniemy. To nic nie zrobi, że to będzie nowsze czy coś takiego. No. <clears throat> Czyli on będzie gdzieś tutaj ładnie teraz leżał. Ale na razie pokażemy tutaj. Słuchaweczki. Z nich też pościągamy folię. Pyk.
Pyk. Jeszcze gdzieś folia jakaś jest? Chyba nie. Dobra, one się tak wyginają, nie wiem po co, ale niech będą. W drugą stronę już nie. Jest opisane prawa, lewa, czyli tak będą sobie leżały. Trochę w tą stronę się przesuniemy. Ciebie tutaj przesuniemy też, o. I tak, czy bierzemy kabelek pierwszy i podpinamy słuchawki do miksera. Dobrze. Opa. Cicho, żadnych... Nie Facebookuj mi tutaj. Co to się stanęło? No i fail. Dziękuję. Żadnych Facebooków mi tutaj jak na razie poproszę. Ok. Ok, ale gdzie tu... Jak tu jest miejsce na mikrofon? Aha, czyli prawdopodobnie one muszą się połączyć. Ok. Pierwszy kabelek tu. Drugi kabelek do słuchawek. Tutaj mamy znaczek z słuchawkami. O. I później jak to szło? Od miksera podłączamy kabelem optycznym do komputera. Więc ja na chwilę zniknę w akcji. Przepniemy to ładnie. I w tym samym czasie też przepniemy sobie. O, pięknie. W tym samym czasie podepniemy sobie go pod USB. Ok. Trochę tu kabli teraz będzie. No ale to żaden problem. I zobaczmy, tutaj mamy kabel do USB. I puść, puść, puść. Rozwiniemy ten kabel od razu.
Położymy sobie go też tutaj. Tylko to puścimy. Teraz to będzie kabel. I USB 3.0, więc też bardzo ciekawe. Dobra. Mamy podłączony kabel optyczny i USB. Zaraz jestem. Idę podpiąć wszystko pod komputer. Mi się wydaje, że tutaj się skończyło miejsce na USB, albo i nie. Gdzie ja mam tu kabel? Tutaj jest optyczny. Okej. O. Optyczne wejście. Okej. I USB będzie tu. Okej. Jest, zaświeciło się coś. Się coś zaświeciło i to nawet sporo tu się zaświeciło. Więc włączamy. Wyłączamy? Włączamy. A, bo się zaczęła instalacja. To zrobimy też tak, że przerzucimy tu. O. I to sobie przesuniemy w to okienko. I tak, instalowało się, ale czy się zainstalowało? Nie wiem, bo zniknęło gdzieś. Nie ma. Jeszcze raz włączymy.
Nic się nie dzieje. Czyli trzeba sięgnąć po instrukcję obsługi. Pudełko trzeba najpierw ułożyć poprawnie, jak się chce coś wyciągać. Okej. Okej. O, to się jeszcze przyda, jak najbardziej. Żebyśmy wiedzieli co, jak i gdzie. Tak, tak, tak. Pakujemy z powrotem. Odkładamy na bok. Czyli też może być tak, że audio mode, neutralne basy. O, bardzo ciekawe. Okay. A z drugiej strony nie ma nic takiego, tylko napisy. To wejdziemy tutaj pici, pici, pici. Po polsku nawet jest, czyli prawdopodobnie w Polsce też można kupić. Połącz kabel micro USB do wzmacniacza Mixamp Pro i do komputera PC Mac. Podłącz kabel wyciszający do słuchawek i do portu Head in Out wzmacniacza Mixamp Pro. Włącz komputer. Pro włączy się, a przycisk zasilania świeci się na biało. Aby przejść do trybu PC, nacisnąć i przez 3 sekundy przytrzymać przycisk zasilania. W trybie PC przycisk zasilania zaświeci się na biało. Raz, dwa, trzy. O, no i zaświeciło się na biało. Aha, nie widzieliście, ale... Dobra, ale świeci się na biało, nie na czerwono. <clears throat> Aby włączyć zapis dźwiękowy gry na komputerze PC, przejdź do panelu sterowania, a następnie sprzęt i dźwięk, po czym kliknij zarządzanie urządzeniami audio. W opcji odtwarzanie wybierz Astro USB Game i kliknij ustaw jako domyślne. Dobrze, a to też tak zrobimy. Pyk. I co? I nie ma nic takiego. Czemu tak nie ma? Nie. Nie widzi nic takiego.
Chyba że może być też tak, że tutaj jest takie inne coś. Nie. Albo też może być, że jest za dużo podpięte. Wypniemy stare słuchawki. I włączymy tryb PC. O, i właśnie jest. Zmieniło się. Digital. <clears throat> O, właśnie jest. I się pojawiło. Czyli mamy wybrać Astromix, tak? <clears throat> Przejdź do panelu sterowania, następnie sprzęt i dźwięk, po czym kliknij zarządzanie urządzeniem audio. W opcji odtwarzanie wybierz Astro USB Game i kliknij ustaw jako Astro USB Game. Astro. To niech będzie prawdopodobnie to. Ok. To następnie. Aby włączyć funkcję rozmowy na komputerze PC, przejdź do panelu sterowania, a następnie sprzęt, dźwięki, po czym kliknij zarządzanie urządzeniem audio. W opcji odtwarzanie wybierz Astro USB Voice i ustaw jako domyślne urządzenie komunikacyjne. W opcji rejestr wybierz Astro USB Voice i ustaw jako domyślne urządzenie komunikacyjne. Nie, my nie chcemy, bo nie będziemy używali mikrofonu. Tak, nie będziemy. Aby włączyć zapis dźwiękowy gry na komputerze Mac, przejdź do no to jest do Maca. Funkcja rozmowy na Mac też nie jest. To wszystko. Pora zagrać. Czyli z tego, co wychodzi, <clears throat> to by było na tyle. Prawdopodobnie <clears throat> z tego, co się mogę domyśleć, do AUXa można podpiąć jeszcze jedne słuchawki. Ale nie jestem profesjonalistą, więc nie wiem. Ale zobaczmy. 7.1.
Dobra, zostawimy to tak. Center subwoofer. Załóżmy sobie słuchawki i posłuchajmy, jak to działa. O, ale fajne. Siedzą idealnie. Nie wygłuszają do końca wszystkiego, czyli to jest dobre, bo ja siebie sam słyszę i wiem, że nie będę krzyczał do mikrofonu. <clears throat> No dobra. To jestem ja z powrotem, z nowymi słuchawkami, pięknymi, tak. Przetestujmy. A to ja przycisnę. To wyłączę. I zobaczmy. On jest na tryb wyrównany, ok. Tryb turniejowy. O, tryb turniejowy. On jest w tej chwili na trybie Astro Mode. Tryb Astro. Co to jest? Nie wiem. Tryb naturalnych basów. No nie wiem, dobra, zobaczmy. Na dzisiaj. I zobaczymy, jak będą się sprawowały te słuchawki. I później wyjdzie recenzja na ten temat. Więc na dzisiaj to by było to. Słuchawki Astro A40 z mikserem AMP, tak? O ile dobrze pamiętam, Pro. Zobaczymy, jak będzie wyglądało granie. Opiszę, jaki rodzaj dźwięku, czy dźwięk jest czysty, dobry i czy warte zakupu. Więc dzięki. Na razie. Trzymajcie się.